Przepraszam, może to kogoś urazi, ale czy Pan Jezus był głupcem? Durniem? Cymbałem? Niekulturalny? Nieobeznany w świecie? No bo przecież wybrał 12 apostołów, prawda? No kto mógł wybrać Judasza? No nikt przecież normalny by go nie wybrał. Nie wiedział, kogo wybiera? Na tego wiejskiego mędrka Piotrka. No kto by wybrał? A Mateusza, tego złodzieja, tego cwaniaka, celnika, oszusta, kto by wybrał? A tych chuliganów, kiboli, Jakuba i Jana, kto wybrał? Wreszcie mój imiennik, wieczny malkontent, podobnie jak Tomasz. No i ta lista krótka, co prawda jest, ale same przestrzelone wybory. Oj, coś tu chyba nie gra.